Nie zacina się nic.
No halo, halo. Siemano, to ja Padi, ze mną dzisiaj jest.
Deletownia, elo, elo! A pomocy, co za trudna gra. Nie, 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 nie! I ja razem z PadiKrajem witamy was na live'ie!
Tak, siemka.
I zabiłem się. Ten live będzie osiągnięcie odblokowane. Laki.
Też nie miałem. Czekaj.
Otwieram! Hej. Dobra, za 2 godziny będę miał.
Padi apki jest.
Crusher, kolejne osiągnięcie. Osiągnięcie. 5 diamentów.
Dobra, to możemy zaczynać. Dzisiaj będziemy grać w...
Tak.
W co będziemy grać? Apki.
Losowe apki, wiadomo.
Dobra, to klikamy
Tak, ja będę grał na swojej komórce i gadał przez Skype'a z PadiKrajem. PadiKraj będzie używał takiego fajnego programu, co się nazywa BlueStacks.
Tak.
Ten BlueStacks to jest jakby symulacja Androida. Można pobierać aplikacje i te aplikacje z Androida można właśnie pobrać je na komputer i sobie zagrać.
Dobra, to teraz na przykład wejdziemy, wchodzimy na
Tak? Moje czwarte osiągnięcie. Następny poziom jeszcze. Ja nie mogę.
Subcio, wiesz? Wchodzimy w Search Apps i
Wpisujemy tam Gold Rush. Bo to będzie nasza pierwsza aplikacja, którą sobie tak na live.
tak jest.
I tak, postanowiliśmy z Olafem, że będziemy ciągnąć tą apkę, aż zdobędziemy trzecią postać. Uwaga, trzecią postacią jest jakiś pies podobno. Jakiś taki plamkowaty pies. Będziemy mieć pieska i wtedy w komentarzach napiszcie właśnie, jaką aplikację chcecie kolejną. Może na przykład coś takiego łamigłówkowego.
No dobra, jedziemy z pierwszą aplikacją.
Piotra zaprosiłeś?
Tylko mi się coś nie może włączyć.
A mi działa.
To muszę...
Uwaga, zdobyłam 100 golda, bo złapałem złodziej. Właśnie, podobno była jakaś aktualizacja Halloween i podobno dodali jakąś grotę Halloween, coś takiego. Coś takiego słyszałem, że jest jakaś grotka Halloween właśnie.
Dobra, zaczynajmy. Teraz proszę wszystkich o ciszę. I żartuję, gdzie tu włączy się muzykę? Dobra, możemy zaczynać.
Chcesz wyłączyć muzykę?
No już włączyłem.
Posłuchaj w okno. Fuck, fuck, fuck.
Dobra, jedziemy.
Okej. Żyję. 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 O, samolot. Samolot biorę. Dziękuję. Lecę samolotem. Bo muszę złapać złodzieja. Oczywiście, jeśli nie wiecie, jaka jest historia tej gry, to wpiszcie na YouTubie Tom Gold Run Trailer. Zwiastun może też zadziała, a ja nie wiem. Ale jeśli to wpiszecie, to właśnie wtedy zobaczycie całą historię tej gry, że coś tam Tom otwiera swój nowy dom, później widzą złodzieja, który... O, no, nowy wynik. Ale się zagadałem. Jak tam u ciebie?
A jak słyszysz? Już pokonałem 4,5 tysiąca szybkości.
A ja 10 534, mój
Ja padłem.
Za darmo, za darmo! Jest za darmo uratowanie, nareszcie!
Ja nie biorę. Ja gram drugi raz.
What the fuck? What? What? Ej, ja gram! Coś innego! A ja mam strzelać do wrogów. Ale mi ścina ta gra nowa.
Jest ktoś?
Ta darmowa.
Jeszcze tu nikogo na live nie ma. Bo główne ty to nagrywasz.
Zaraz.
Dobra, ziomki.
Wejdź gdzieś i ich pozapraszaj.
Teraz włączę. To...
Na Minecrafta na przykład.
Nie uratowało mnie, co za chuje.
Słowa.
Dobra. Zaproś na przykład ludzi z Minecrafta. Wejdź na Minecraft, zaproś i gramy. Może będzie czwartej książki. Siup, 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 siup. Siup, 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 siup. Siup. Oglądałeś wczoraj Kamp Wiewióra?
Nie.
No. Wyobraź sobie sklep, w którym jest tylko zupa. Wyobraziłeś?
Dobra, zaprosiłem z jednych.
Tak, zabiłem się. O, a ja popatrzę na tego suba, tego live'a. Co to jest? Pati